Cześć, to Łukasz z bajkowy pokoik kropka p l, a to kołdra z poszyciem sto procent bawełna Cottonella. Kołdra ta została uszyta przez polską szwalnię firmę POLDAUN Bilcza. Kluczową cechą tego produktu jest fakt, że posiada ona poszycie wykonane w stu procentach z francuskiej bawełny. Bawełna ta jest bardzo miła w dotyku. Naturalna wentylacja bawełny pozwala skórze na komfortowe oddychanie, co z kolei przekłada się na zdrowy i komfortowy sen użytkownika. Wypełnienie tej kołdry jest to poliester H C S. Są to tysiące mikrowłókien, które są bardzo sprężyste i zachowują swój kształt, idealnie utrzymując ciepło. Kołdra na całej swojej powierzchni posiada pikowanie, dzięki temu wypełnienie kołdry jest równomiernie rozłożone i nie będzie przemieszczało się w trakcie nocy. Dzięki temu nie powstają tak zwane zimne pola i kołdra równomiernie na całej powierzchni trzyma ciepło. Najwyższą jakość wykonania i materiałów użytych w procesie produkcji potwierdzają atesty. Kołdra posiada certyfikat tekstylia godne zaufania, została przebadana na obecność substancji szkodliwych, których oczywiście nie stwierdzono. Posiada także atest Narodowego Instytutu Zdrowia Publicznego, co oznacza, że może być używana nawet przez osoby z problemami zdrowotnymi. Bardzo łatwo jest zadbać o czystość tej kołdry, ponieważ możemy ją prać w pralce automatycznej w sześćdziesięciu stopniach. Kołdra zapakowana jest w praktyczną torbę typu walizka. Idealnie nadaje się w tej postaci na prezent, jak również zdecydowanie ułatwia jej przechowywanie czy transport, chroniąc przed kurzem czy wilgocią.